Hej Wam wszystkim w kolejnym filmie. Dzisiaj już ostatni dzień naszego mini wyzwania. Dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś takim bardzo ciężkim i bardzo trudnym do przeskoczenia, czyli o tym, jak funkcjonować w nieminimalistycznym świecie, <laughs> będąc minimalistą. Chodzimy już do tego, jak sobie poradzić z otoczeniem. Po prostu, myślę, że z najbliższym otoczeniem najbardziej, bo najbardziej nas to w pewien sposób dotyka. Jest to bardzo ciężki temat dla mnie do nagrania, ponieważ ja jestem osobą bardzo buntowniczą, która nienawidzi, jak mówi jej się, co ma robić, czego ma nie robić i to działa tylko odwrotnie. Czyli jeśli ktoś powie mi, że mam czegoś nie robić, no to ja to zrobię, nawet jeśli tak nie chcę za bardzo, ale chcę pokazać, że to jest moja decyzja i to jest mój wybór, więc ja na złość czasem to zrobię. Wiem, że to nie jest dobre i czasami no, rodzą się z tego powodu jakieś tam mini zgryzy, problemy i tak dalej, ale w większości przypadków jest to dla mnie dobre, bo ja po prostu wiem, czego potrzebuję, czego chcę od życia i ja do tego dążę. Teraz widzę, jak wiele zyskałam przez to, że stałam się osobą asertywną, która umie powiedzieć nie albo tak pewnym rzeczom, nawet jeśli inni mówią im nie. I jeśli macie już te naście lat, <laughs> jeśli macie swój jakby umysł gotowy do przetwarzania tego, co wy sobie zaplanujecie, jeśli macie jakieś zaplanowane, przemyślane, powiedziałabym bardziej cele, no to zachęcam Was do tego, żeby do nich dążyć, po prostu. Bo to my popełniamy swoje błędy i tylko na nich możemy się nauczyć. A jak zdobyć taką asertywność? Kochając siebie. Kochanie siebie nie oznacza tego, że ja o sobie myślę jako o idealnej osobie, bo tak nie jest. Ja czasami siebie nienawidzę, tego na przykład jak wyglądam, chcę zmian, których często nie potrafię wpleść w życie, często się poddaję i tak dalej. Ale ja wiem, że jestem dla siebie najważniejszą osobą. Ja wiem, że ja ze sobą będę do końca mojego życia. Ja wiem, że zasługuję na najlepsze. I jeśli postanowię sobie coś, co mnie jara po prostu na maksa, co wiem, że pragnęłam tego od wielu miesięcy, wielu lat, co jest moim marzeniem, To nieważne, co inni będą mówić, ja do tego dążę, ja chcę spełnić swoje marzenia. Wiem, że czasami może być to trudne i będzie trudne, ale no nie ma zmian bez zmian. Musimy wyjść ze strefy swojego komfortu, żeby dokonać czegoś, co wpłynie pozytywnie na nasze życie. Co do tego, jak właśnie poradzić sobie <laughs> ze społeczeństwem, nie ma złotej rady. Przykro mi to <laughs> mówić, ale nie ma złotej rady. Ja Wam nie powiem, co powiedzieć mamie czy tacie, żeby zaakceptowali minimalizm. Można im pokazać, jak bardzo nas to cieszy, jak wiele frajdy nam to sprawia, jak bardzo użyteczne to jest. Można robić wszystko, ale pytanie, czy warto? Czy warto walczyć z wiatrakami i tak bardzo skupiać się na czyjejś opinii? Bo ja rozumiem chęć jakby <laughs> akceptacji ze strony najbliższych, czegoś, co jest dla nas tak bardzo ważne, ale z drugiej strony, jeśli pokochacie siebie, jeśli zaakceptujecie siebie, jeśli nauczycie się asertywności, to nie będzie Wam przeszkadzało to, że nawet Wasz partner nie jest minimalistą, tak jak w moim przypadku na przykład. Mój chłopak nie jest minimalistą. Mój chłopak bardzo lubi na przykład firmowe rzeczy, bardzo lubi wydawać pieniądze, bardzo lubi, dąży do tego, żeby w przyszłości na przykład zarabiać duże pieniądze, bo on chce, to jest jego cel, to jest jego marzenie i on do tego dąży. I <laughs> ja jestem na tyle szczęśliwa z tym, czego ja pragnę, do czego ja dążę, mi nie przeszkadza to, że on ma inne zdanie. I można żyć razem, można się szanować, można się kochać, można wieść fajne, dobre życie wspólnie, iść na kompromisy, jeśli faktycznie się kochamy. Tak, warto, jak najbardziej. Ale nie warto przestać dążyć do swojego celu przez kogoś. Bo ja akceptuję to, jaki jest mój chłopak, on akceptuje to, jaka ja jestem i wspólnie idziemy na kompromisy. Ale jeśli jedna ze stron nie chce iść na te kompromisy, przeważnie jest to właśnie ta druga strona, która nie cierpi <laughs> minimalizmu, no to ciężko będzie razem żyć. Bo co innego mieć swoje hobby i nie dzielić tego hobby tam z rodzicami, partnerem czy kimkolwiek, a co innego słyszeć okropne rzeczy i nie mieć takiej jakby zgody na robienie czegoś. My nie mamy 5 lat, nie potrzebujemy czyjejkolwiek zgody na to, żeby robić coś, co nas uszczęśliwia. Pamiętajcie o tym, jeśli ktoś z Was jest w związku, gdzie partner zabrania Wam <laughs> wręcz robienia czegoś, no to warto przemyśleć sobie pewne sprawy, czy faktycznie warto brnąć w taki związek. I to nie chodzi o to, że stawiać, nie wiem, partnera i minimalizm na jednej szali, ale stawiać partnera i swoją wolność, bo w tym momencie może to być minimalizm, ale w przyszłości może to być coś zupełnie poważniejszego. Więc nie zapominajcie o tym, żeby się kochać, żeby być asertywnym, żeby spełniać swoje marzenie, nieważne co inni ludzie mówią, po prostu. Wiem, że to jest ciężkie, ale to jest droga. Tego nie da się, nie dam Wam złotej rady, którą będziecie śledzić i wszystko się odmieni. Tak nie ma. To <laughs> musi być czas, rozciągnięty czas, potrzebujecie tego czasu i się nauczycie. Ciężko pracując, posiadając dużo chęci, ale się nauczycie, gwarantuję Wam. Tym oto pozytywnym, mam nadzieję, akcentem kończymy to wyzwanie nowego roku z minimalizmem. Mam nadzieję, że parę osób zachęciłam do tego, żeby rozpocząć przygodę z minimalizmem. Koniecznie zostawcie opinię o całym wyzwaniu, czy chcecie więcej takich mini wyzwań w przyszłości i o czym byście chcieli takie wyzwanie, czy może dla bardziej zaawansowanych, czy cokolwiek Wam przyjdzie do głowy, czego potrzebujecie faktycznie ode mnie. I mam nadzieję, że widzimy się już w przyszłym tygodniu. Cudownego dnia Wam życzę i do zobaczenia.